Witamy w Hongkongu. Tu Deus Ex i oczywiście wasz kochany LavosCore. Dla przypomnienia, wylądowaliśmy tutaj po małych komplikacjach z lądowaniem oraz po to, by pozbyć się groźnego kill switcha mogącego zabić naszego sympatycznego J C Dentona.
I Shop
W tym celu musimy odszukać Trace'a, Tracera czy Trace'a Tonga?
all ladies friend.
Nie pamiętam, chyba Tracer, tak. Choć moja pamięć może się mylić. I przyznam, że Hongkong jest bardzo barwny, jak widzicie. Masę kolorków, masę zdechłych kurczaków, dla przykładu.
First land, first fee.
I bardzo dobra muzyka. Zresztą standard w tej grze. Sam Hongkong jest miotany konfliktem, przynajmniej ta część Hongkongu, którą zwiedzamy, jest miotana konfliktem pomiędzy dwiema triadami, świetlistą drogą oraz, o ile przypominam sobie, czerwonymi strzałami. Oczywiście nie będziemy bierni i w tym konflikcie odegramy jakąś większą czy mniejszą rolę. Raczej mniejszą, ponieważ nie będziemy się bić ani po jednej, ani po drugiej stronie.
Hand-painted china, very authentic.
Widzicie, małe stoiska oferują takie coś jak ręcznie malowane wazy, które to jest trochę bardziej greckie. No, zresztą. Mam także pięknego robota, oczywiście z chińską żółtą gwiazdką. Przy okazji posterunek policji, do którego niestety nie można się włamać. Znaczy, możemy, ale wtedy ten policjant w środku by nas zaatakował.
Everybody in Wan Chai Market.
I have made other arrangements.
I never fall asleep. I am one of the best watchmen.
Run along. I don't work with the boys.
This is a bad market. Lots of bad people.
Go.
No, a ten chłopczyk, wierzcie lub nie, pracuje dla triady. I właściwie takich sytuacji jest tu kilka, można napotkać cały czas te wpływy triady na życie normalnych ludzi. Na przykład tutaj.
Do you want to do business in Wan Chai?
We already have an arrangement with the Luminous Path.
Do you want to do business in Wan Chai?
I will not be threatened.
Don't think your Luminous Path can protect you.
Get out now!
As you wish, but don't be surprised if you don't pass your next inspection.
I know people on the health board. They can't be bought.
Perhaps, but they dislike rats.
Tak. I wraz z odejściem tego człowieka mnożą się szczury i mnożą się na naszych oczach chyba do pięciu sztuk, jak mi się zdaje. Nagle zaczynają ich przybywać. Niestety nie mamy żadnego mini zadania polegającego na zdeptaniu tych szczurów, pozbyciu się ich. Podejrzewam, że gdyby to był jakiś taki jakaś bajkowa gra akcji typu Fable, to pewnie byśmy dostali takie zadanie.
Oh my God, they are everywhere.
Okej, myślę, że zrobię to mimo wszystko. Będę miłym kolesiem. Proszę bardzo. Dasz mi coś za to?
Welcome to the One Side.
Chyba nie.
I'll take a soda.
Excellent.
No cóż, przy... No, w sumie oddaliśmy mu przysługę. Tak czy, inna... tak czy inaczej. Wystarczy teraz tylko pozmiatać te szczątki. Mm, woda.
A small matter to discuss.
Chińska woda.
Explain.
A disturbance in the tea house. Can you overlook?
one hundred.
No injuries, only a prank.
one hundred.
I have fifty-five.
one hundred.
sixty-five.
Okay, sixty-five.
No tak. Skorumpowani żandarmi wojskowi na dodatek.
I do not recognize you.
To czy nie jest dobry znak?
Do not touch.
Screw you.
You?
Yes, a little something to brighten up the life.
Halo?
Who you?
Eee. Eee.
Please, look around.
Imprezowiczka, co? O jedną imprezę za dużo. A to nawet nic ciekawego nie ma. W każdym razie przestańmy już się miotać i pójdźmy do tego budynku. Budynku właściwie. Pogadajmy z jednym człowiekiem, z którym pogadać musimy.
You're next to the compound Paul used to visit, but I don't know who it belongs to. I think I'm clear now. Good thing the N S A invested in stealth technology.
Okej. Tutaj, tutaj także mamy świątynię Buddy. Bardzo zadymioną. Właściwie, czy gołębie powinny latać po świątyni? Nic w niej nawet nie ma. Ciekawe, to można podnieść. Raczej gra sugeruje, że mógłbym podnieść, gdybym miał odpowiedni implant, czy implant na odpowiednim poziomie. A w każdym razie...
She said no.
Impossible.
She said she has made other arrangements.
The Red Arrow?
She was very rude.
You know what to do.
Yes, sir.
Don't waste any time.
Te, teraz powinien temu chłopakowi dać ten shotgun. <laughs> Wiesz, co masz robić. Właściwie to jest cała scenka, można wrócić i zobaczyć, jak ten chłopczyk kradnie tej sprzedawczyni sto kredytów, potem wraca tutaj, mówi, że to zrobił, potem znowu wraca do tej sprzedawczyni i mówi, że będzie jej nowym ochroniarzem, czyli po prostu będzie ściągać od niej haracz za rzekomą ochronę i tak dalej.
My brother's name is Paul Denton. I heard that he was a frequent visitor to this compound. Do you know him?
The Luminous Path is close to Guilos.
Paul is no friend of the West.
My name is Gordon Quick. I know your brother, but you are not him. They say you are loyal to UNATCO.
I was, before Paul showed up in New York. A day later, I was helping the N S F.
You want me to take your word? You are in Hong Kong now, and we are businessmen. Paul earned our trust by working with us.
I don't have time for games.
No games. We would like another ally like Paul. The Triads are at war, thanks to a woman named Maggie Chow. A sword was stolen from the Red Arrow Triad, and Miss Chow started the war by blaming us, the Luminous Path.
Why is one sword so important?
It is an extraordinary sword called the Dragon's Tooth. Nanotechnology developed by the Red Arrows for Morita before he was murdered. We know that Chow is a liar, but we have no proof.
I'll go speak to her, but first I need to find a man called Tracer Tong. I need his help.
Mister Tong deals with businessmen, not beggars or strangers who might be spies. Chow lives at one three one three Tonnochi Road. Be observant. Find and examine that sword. It is the evidence we need.
I'll help you against Miss Chow, but then I'll need to see Tong or I won't be your ally for more than about twelve hours.
Okej, czy mamy nasze zadanie, pierwsze zadanie tutaj. Właściwie to będzie oczywiście kilka, chyba się nie spodziewaliście, że przybyliśmy do Hongkongu tylko dla jednego zadania. W każdym razie musimy odszukać Maggie Chow i zdoby, zdobyć dowód na, na to, że wywołała sama wojnę pomiędzy tymi dwiema triadami. Tutaj dla przykładu także mamy ten czujnik słuchu, o którym mogliśmy chyba poczytać tylko troszkę, a raczej widzieliśmy jego fotografię. Nie pamiętam już w, w którym miejscu. W każdym razie działa on tak, że jeśli zaczniecie strzelać w jego pobliżu, to aktyw-, aktywuje ten alarm. Oczywiście wszyscy nas zaczną nie lubić. Tutaj dla okazji zobaczymy fragment czy element tej wojny między dwiema triadami. Dosyć kiepsko wyglądającą ustawką. Co ciekawe, jest ona losowa i czasem wygrywa świetlista droga, jak jest teraz, a czasem czerwone strzały. O, i teraz na przykład trzech wygrało. Ostatnim razem, o ile sobie przypominam, to czerwone strzały chyba były, tak, było dwóch członków tych, tej triady ciężko rannych, krwawili. Jeden chyba uciekał. Jeden uciekał, drugi gdzieś tam się kręcił i zabił go właśnie jeden z tych, z tej świetlistej drogi.
None of your concern.
Mhm. Tak, przybyłem tu, tutaj tylko po to, żeby dostać... Właściwie można tam jeszcze okraść ten bankomat, jednak co ważniejsze, pięćdziesiąt punktów doświadczenia za przekroczenie tej barykady, co oczywiście jest nielegalne.
Hmm, co tam? Jakieś drzwi? W każdym razie on chyba powinien mieć kombinezon. Miecz. No tak, oczywiście. Ci wszyscy gangsterzy, chyba można takich nazwać, naparzają się mieczami, czyli tą kiepską bronią białą. Oh, come on. Hmm. F sześć. Zobaczymy, czy mam... Niestety nie. Moje stalowe mięśnie nie są zbyt stalowe. Okej. Właściwie to ja mam chyba... Tak jest. Mam ulepszenie, które zainwestuję w... Hmm. Myślę, że jednak to będzie dobre. Oczywiście będę ulepszać regenerację. Jednak o ile pamiętam, chociaż jeden czy jeszcze dwa punkty w e, siłę były potrzebne w pewnym momencie w grze. Regeneracja teraz nam się nie przyda, ponieważ po prostu nie będzie okazji do takiej otwartej walki, a przynajmniej nie będzie, jeśli wszystko poprawnie będę wykonywać. A nie jest tak, że to robię zawsze. Zobaczmy. Tym razem powinna być to o wiele niższa suma. Pewnie pięciu dych. Tak jest. No i dobrze, teraz skierujemy się do... Na chyba. Powinniśmy mówić na Tanachi Road. Tanachi. Była ona chyba gdzieś w pobliżu targu. Trochę żałuję, że Hongkong nie jest bardziej ludnym miejscem. Jest dosyć kolorowy. Ma dobrą muzykę. Jednak nie jest dość ludny, ale to już trzeba chyba...
Please, look around.
Tak, tak. Trzeba przepisać pod yy, silnik graficzny. Myślę, że po prostu by się rozleciał, gdyby było za dużo obiektów animowanych.
Those are very expensive.
No ale tu widzicie. Dzieciak ukradł sprzedawczyni sto koron. Przy okazji możecie ją wypytać o triady. I posłuchamy, że po prostu czerwone strzały są gorsze, tracą po prostu wpływy. A świetlista droga wygrywa, coś takiego. Także to, co podniosłem, to mapa i to bardzo nieczytelna mapa. Zresztą pokażę wam. To jest beznadziejna mapa. No, widzimy, widzimy miejsce, widzimy jakieś główne miejsca, do, do których możemy się udać, ale to wszystko. Nie widzimy, gdzie one są dokładnie. Jakieś... Mamy niby coś w rodzaju pseudoplanu, ale jest on tak nieczytelny, że naprawdę nie winię was, jeśli się pogubiliście. I tak, to znaczy road. Hmm, chyba źle skręciłem. Może nie. Wiem, że gdzieś tutaj w pobliżu był pub. Tutaj także mamy pierwszego sprzedawcę. Raczej sprzedawczynię.
I właściwie chyba do niej trzeba wskoczyć. Ja nigdy nie pamiętam, jak trzeba było do niej wejść poprawnie. A, tak, dobra, super, <laughs> moja pamięć. Mm. Niestety to już mamy. Ach, diabli nadali. No przynajmniej będę wiedzieć, gdzie się skierować, kiedy mi zabraknie. W każdym razie ta sprze- e, ta handlarka, mogę powiedzieć, powinna oferować coś bardzo ciekawego. I uroczego Reksia. Gdzie ona diabło jest? A, tutaj.
Good evening, sir.
Slow night?
Not at all. Everyone requires sampan now that the Triads destroyed Canal Road Tunnel.
Why'd they do that?
Fighting in the tunnel, sir. Five nights ago, now it is caved in and flooded.
That must have hurt the shops in Wan Chai.
People have died. Yesterday, four Europeans arrived, treasure hunters. They are here to dive in the ruins and loot the bodies.
Must be the year of the vulture.
It is an ugly business, but a profitable one. They have given me a commission if I can sell the weapon mods they have already recovered. I have modifications for accuracy, reload, and recoil for seven fifty, six hundred, and four hundred.
Eee, właściwie.
Maybe later.
Właściwie raczej nie potrzebuję takich rzeczy. Przydałby się modyfikator na obrażenia, jednak naprawdę tego rzadko można zdobyć. Pojemność jest okej. No upartego mógłbym celność podwyższyć.